A teraz, proszę Państwa, jest mi miło powitać pana Zenona Golbę z organizacji polsko-włoskiej w kolejnym felietonie Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Dobry wieczór, panie Zenonie.
Witam Państwa, witam pięknie. Dzień dobry, dobry wieczór. Pozdrawiam bardzo serdecznie słuchaczy sieci Polonijnego Radia na częstotliwości AM w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata pod tytułem Fakty i Wydarzenia, korzystając z YouTube poza radiem po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Pozdrawiam odległe kontynenty, Australię, Nową Zelandię, skupiska polonijne w Europie i słuchaczy w Polsce. Pozdrawiam kontynentalną Amerykę. Zapraszam na YouTube, na wszystkie felietony, a ostatni felieton na okoliczność 96. rocznicy Bitwy Warszawskiej w 1920 roku. Tytuł felietonu: Złamane szyfry Armii Czerwonej w 1919 roku przyczyniły się do zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej. Bohaterstwo i poświęcenie żołnierza polskiego, a ponad wszystko umiejętność dowodzenia. To zdecydowało o wygranej w Bitwie Warszawskiej w 1920 roku. Wielu nieznających historii, a może celowo doszukujących się zjawisk nadprzyrodzonych, bo według źródeł historycznych cud nad Wisłą należy rozumieć jako cud dowodzenia i, powtarzam, wielką umiejętność wdrożenia na pole bitwy posiadanej wiedzy wywiadu polskiego. Szanowni Państwo, jaka jest polska polityka, a jaka powinna być? To pytanie zadałem na wstępie felietonu, który jest na YouTube. Polscy politycy szukają wątpliwych politycznych przyjaciół. Z pewnością polityka jest umiejętnością widzenia, przewidywania, dalekowzroczności, umiejętności wykorzystania wiedzy i wdrożenia w rzeczywistość. Polityka to przede wszystkim i ponad wszystko powinna być polityką interesu kraju, który reprezentują. Czy dzisiejsi politycy z Polski, ci resortowi, takie umiejętności posiadają? Czy tak jest? Pytam, czy tak dzisiaj jest? Czy to, co robią, jest w interesie Polski? Zapraszam wszystkich do ocen, do przemyśleń. Niestety politycy z Polski nie bardzo posiadają zdolność przewidywania, patrzenia i umiejętność analizowania faktów i zdarzeń. W dostępnym felietonie na YouTube pod tytułem Polscy politycy szukają wątpliwych politycznych przyjaciół między innymi omawiam wizytę tureckiego prezydenta w Rosji. Powiedziałem wtedy, że na horyzoncie widać niebezpieczne sojusze, błędną politykę amerykańską, a co za tym idzie błędną politykę polską. Mówiąc o sojuszach, mówiłem o sojuszu rosyjsko-tureckim, rosyjsko-chińskim, rosyjsko-irańskim i to już jest faktem. Szanowni Państwo, w weekendowych wydaniach agencje informowały, doniosły, że superbombowce rosyjskie Stacjonują na irańskich lotniskach i używają tych lotnisk do ataków na islamistów w Syrii. To oznacza, że mamy do czynienia z bardzo zaawansowanym sojuszem rosyjsko-irańskim, bo udostępnienie swojego terytorium dla takiej potęgi jak Rosja wiąże się z wieloma konsekwencjami, chociażby to, że atak na Iran będzie atakiem na Rosję, a Rosja odpowie na ten atak. Agencje informacyjne doniosły także, że Chiny wyślą swoje wojska do Syrii, oczywiście w obronie syryjskiego prezydenta Assada w koalicji z Rosją. Proszę Państwa, te informacje są wielką przestrogą dla polityków amerykańskich. Czy amerykańska polityka jest prowadzona we właściwym kierunku? To jest pytanie do Was, szanowni słuchacze. Zawsze przy tej okazji zapytam, czy polska polityka jest prowadzona we właściwym kierunku. Na YouTube jest mój felieton, a tam omawiam szczyt NATO w Warszawie. Politycy z Polski byli pełni z zachwytu z odbywanego szczytu. Myślę, że największy sukces odniósł pan minister Macierewicz, a pan prezes Kaczyński kilka razy w czasie konferencji prasowej powtarzał o wielkich zasługach ministra Macierewicza i w tym zachwycie nawet zapomniał o prezydencie Dudzie. Dopiero po pytaniu dziennikarza, jak ocenia rolę prezydenta Dudy w natowskim szczycie, wtedy pan Kaczyński podziękował panu prezydentowi. Skoro mówię o prezesie Kaczyńskim, to przyznam, że rzadko się zdarza, aby pan Kaczyński popełniał błędy w ocenie. Natomiast chyba trochę na wyrost powiedział, że wybory amerykańskie wygra pani Clinton, bo tak wskazują sondaże. Nie kto inny, ale pan Kaczyński powinien wiedzieć, że sondaże są warte potłuc o ramę od roweru. Przypomnę, że w wyborach prezydenckich w Polsce sondaże wskazywały, że wygra pan Komorowski. A jedyny znak zapytania czy niepewności wtedy to było to, czy w pierwszej turze, czy w drugiej. Rezultaty wyborów prezydenckich w Polsce znamy, a przykład, którym się posłużyłem, najdobitniej wskazuje, na ile można wierzyć sondażom. Dlatego uważam, że rozważny polityk nie powinien powoływać się na sondaże. Sporadycznie sondaże zgadzają się z rezultatem końcowym, dodając, że prawdziwy szczyt NATO odbywał się gdzie indziej. Uważam również, że zamiast patrzeć na kończącego prezydenturę Obamę, warto raczej patrzeć na zaczynającego Trumpa. Szczyt NATO w Warszawie to fajny medialny show, ale prawdziwa, jak wspomniałem, akcja rozgrywa się gdzie indziej. Doradcy dyplomatyczni Trumpa odwiedzają już inne kraje, między innymi Rosję, a Polska? Gdzie jest Polska? Gdzie są polscy specjaliści od dyplomacji, od kontaktów? Pytam. Mamy więc przed nami taktyczny wybór. Słuchać tych, którzy odchodzą, albo słuchać tych, którzy nadchodzą.
To określi poziom polskiej politycznej murzyńskości. A to powinno polskich polityków interesować nie tylko z uwagi na Rosję i na zdemokratyzowaną, w cudzysłowie oczywiście, na rzecz oligarchów z obcymi paszportami Ukrainę, ale też z uwagi na kryzys migracyjny wywołany przez rozwalenie najpierw struktur państwa Iraku, Syrii, o Libii już nawet nie wspomnę. Wpływowa Rada Atlantycka, nazwana Atlantic Council z Ameryki, związana współpracą z rządowym polsko-rosyjskim Centrum Dialogu i Pojednania, pióra brytyjskiego jastrzębia z szefostwa NATO w Europie, generała Schiffera oraz lobbysty pracownika przemysłu obronnego i byłego współpracownika Radosława Sikorskiego, opublikowała ta rada raport powstrzymania odradzającej się potęgi Rosji i jak Polska i NATO powinny to czynić. Autorzy tego raportu poza zaleceniami pod adresem polskiego rządu, w tym MON-u, Ministerstwa Spraw Zagranicznych, Ministerstwa Finansów, no pewnie jeszcze wielu innych, a nawet resortu kultury, nakłaniają władze w Polsce do prowadzenia działań dywersyjnych i sabotaży wobec energetyki w Rosji, metro w Moskwie, państwowych mediów, w tym koncernów medialnych i innych obiektów. Polskę prezentują w raporcie jako oręż agresji NATO skierowany przeciwko siłom zachodnio-północnemu okręgowi wojskowemu Federacji Rosyjskiej. Tu chodzi chyba o Kaliningrad. Polska ma być tym agresorem, a NATO? No właśnie, a NATO? Co NATO, NATO? Kto znowu chce używać polskich rąk do wybierania kasztanów z ogniska? Pytam, czy politycy z Polski dadzą się na to nabrać? Widać z tego, że ktoś bardzo się śpieszy z tą zadziornością z Rosją. Zapewne ktoś się obawia, że w Białym Domu nastąpi zmiana warty i koncerny zbrojeniowe mogą nie zarobić. Kto chce konfliktu z Rosją, to jego wybór, ale Polska i polscy żołnierze nie powinni walczyć w interesie zachodnich koncernów zbrojeniowych. Zachęcam Was, szanowni państwo, do obserwowania sceny politycznej. Zapraszam na rozważania z pytaniem, czy to, co obserwujemy w Ameryce, to upadek amerykańskiej polityki, czy wybór między Trumpem a Clintonem jest wyborem i jak wybrać? Establishmentowe media w całości są przeciwko Trumpowi, uprzedzeni w sposób rażący, choć zwykle ocena jest co najmniej skrywana. Jednak nigdy takie przejawy wrogiego nastawienia dziennikarzy wobec jakiegoś kandydata nie było.
Powstaje pytanie, czy jest to uzasadnione? Trump mówi, jak jest i nie kryje swojej opinii. Jak to na standardy amerykańskie pani Clinton emanuje uderzającym wrażeniem umocowania wokół swojego umocowania wokół sił, które sprawują aktualnie władzę, w połączeniu z niemal całkowitym brakiem odpowiedzialności. Odrzuca zarzut, jakoby popełniała błędy, udzielając poparcia na inwazję na Irak w 2003 roku, gdy była jeszcze senatorem z Nowego Jorku, nie wyjaśnia ani nie przeprasza za wywieranie nacisków mającym na celu obalenie Kaddafiego w Libii w 2011 roku, najbardziej znaczącego z jej, nazwijmy to, osiągnięć, pseudoosiągnięć, jako sekretarza stanu. Wtedy chwaliła się, cytuję, przybyliśmy, zobaczyliśmy, umarł albo nie żyje. Nieco przedwcześnie zważywszy, że od tego czasu Libia popadła w anarchię i stała się schroniskiem dla państwa ISIS. Nie przyznaje, że masowe ucieczki z Afryki Północnej Bliskiego Wschodu są rezultatem agresji na Libię. Pani Clinton w sposób oczywisty trzyma się fałszywego twierdzenia, że używanie przez nią prywatnego serwera dla interesów Departamentu Stanu nie stanowiło zagrożenia dla jakichkolwiek informacji niejawnych. Obecnie w konflikcie z partnerstwem transpacyficznym TTP, które kiedyś określiła jako doskonały standard umów handlowych, pani Clinton odrzuca zarzuty oportunizmu politycznego. Twierdzi, że jej zmiana zdania i zaatakowanie TPP, które pomogło Bernie Sandersowi wygrywać jedne po drugich wybory Partii Demokratycznej, to jedynie przypadek. Pani Clinton nie wspomina o wielkich sumach pieniędzy przyjętych od banków i Wall Street oraz sektora technologicznego przy minimalnym nakładzie pracy albo jeszcze większe sumy od czołowych postaci lobby izraelskiego. Zapewnia, że nie zmniejszy jej poparcia dla rodzin klasy pracującej, ani poświęcenia dla sprawiedliwego układu pokojowego na Bliskim Wschodzie. Słowa jak zwykle rzucane na wiatr. Starannie wyreżyserowana pani Clinton popełnia serię błędów, recytując z wyuczoną swobodą regułki, które w kręgach establishmentu uchodzą za prawidłowe rozumowanie. Jednak płynność nie równa się rozsądkowi. Pani Clinton mimo wszystko zdecydowanie trzyma się bardzo zmilitaryzowanych waszyngtońskich suflerów.
których prezydent Obama sam zdyskredytował w przekonaniu opartym na wierze w globalny prymat amerykański, niezależnie od kosztów i kierunku zmian na świecie. Proszę zwróćcie uwagę, że przemowa pani Clinton w Filadelfii przy przyjęciu nominacji, oczywiście kandydatury Partii Republikańskiej na prezydenta, ani słowem nie nawiązała do Afganistanu. W dniu wyborów amerykańska wojna w Afganistanie obchodzić będzie swoje 15-lecie. Chciałoby się pomyśleć, że przyszły dowódca naczelny będzie miał coś do powiedzenia na temat najdłuższego konfliktu w amerykańskiej historii, której końca wciąż nie widać. Jednak waszyngtońskie, jak to nazywam, suflerzy, suflery nie podpowiadają nic, więc i pani Clinton wybiera milczenie w tej kwestii. Czy jest to właściwa osoba na prezydenta? Pozostawiam to wam, szanowni państwo, do indywidualnego rozważania. Szanowni państwo, prezydentura Trumpa kusi Stany Zjednoczone perspektywą skoku w nieznane i odmienne postępowanie od dotychczasowych. Trump nie jest zawodowym politykiem i nie zachowuje się jak zawodowy polityk z tak zwaną poprawnością polityczną. Zapowiada poważne zmiany. Trump być może mógłby podnieść gospodarkę Ameryki pod warunkiem, że mu na to pozwolą. Czy jednak specjalne grupy interesu na tym polu pozostawią mu wolną rękę? Trump przecież wzbudza popłoch w klasie zawodowych, nazwijmy to w cudzysłowie, politykierów. A pani Clinton obiecuje dużo. Można zrobić porównanie do bicia głową w mur bez wyraźnego efektu, a jednocześnie zastanawiania się i to cały czas, dlaczego tak to boli. Można również powiedzieć, że pieniądz i władza etykę i moralność rozsadza. Informacje prasowe pomijają fakt, że pani Clinton ma bardzo poważne problemy zdrowotne, ale ja takich rozważań prowadził nie będę. Niech się tym zajmą lekarze. W tym momencie muszę wyjaśnić, że wspominając wcześniej lobby izraelskie, nie mogę nie wspomnieć, że politycy z Polski nie dbają o lobby polskie. Proszę Państwa, lobby polityczne w Ameryce są najważniejsze i to dla wszystkich polityków na świecie. Kto tego nie rozumie, to nic nie rozumie. Nie rozumiem ja, dlaczego politycy z Polski nie uważają, że lobbing w Ameryce jest tak bardzo ważny. Przypomnę, o czym już wcześniej mówiłem w jednym z felietonów, że organizacja nasza polsko-włoska ma wielki wkład w akcesji Polski do NATO. Tak, proszę Państwa, to my wtedy w połączeniu wielu elementów lobowaliśmy na rzecz wstąpienia Polski do NATO.
Włosi wtedy mieli 5 senatorów, a polska społeczność niestety takiej siły nie posiadała, no chyba nigdy. Nasza organizacja wtedy działała wspólnie z Kongresem Polonii Amerykańskiej. Ktoś powie niemożliwe, a ja odpowiadam prawdziwe. Proszę Państwa, można wszystko, jeśli jest to zrobione umiejętnie. Natomiast nie może się tak stać, jak to miało miejsce po akceptacji Polski do NATO, że pan prezydent Aleksander Kwaśniewski w Polsce w czasie uroczystości powiedział, że dzięki polskiemu rządowi i polskiej dyplomacji Polska dzisiaj jest w NATO. Niczego bardziej niedorzecznego nie można było powiedzieć. Takie słowa są wręcz obraźliwe i dobrze, że nie wszyscy rozumieją język polski. Wyjaśnię, że polska dyplomacja w osobach konsuli czy innych przedstawicieli dyplomacji nie może prowadzić lobbingu, przynajmniej oficjalnie. Takie jest prawo. A ponadto to nie polski rząd i to żaden rząd z Polski nie głosuje w wyborach amerykańskich. Ujmę to w ten sposób, że najłatwiej jest podpisać się pod cudzą pracą. Innymi słowy, każdy chce wsadzić rękę do słoika z ciasteczkami, jak to amerykańskie powiedzonko określa. Organizacja nasza ma dokumenty z tamtego okresu czasu. Wiedziała o naszych staraniach polska ambasada w Waszyngtonie i polski konsulat w Chicago. W Polsce niewielu o naszym wielkim wkładzie wie, bo ktoś inny podpisał się pod naszą pracą. Przypominam o YouTube i telefon 773 775 4400 773 775 4400. Dziękuję.